Siemanko, witam was w kolejnym T F T na kanale i dzisiaj mamy zadanie od... Tutaj wydaje się, że ma hiszpańskie okulary, więc jakiegoś pana z Hiszpanii. Jeśli chodzi o moje gry ostatnie w tygodniu, to idzie mi naprawdę dobrze. Graf wrócił, trochę się grafa naoglądałem i teraz myślę, że... Oj, widzę, że dzisiaj jest chyba ciężko, co? Wczoraj w ogóle udało mi się super zagrać, muszę się przyznać. I tak, tutaj na śmietniku Montevideo było, tylko nie trafiłem parku, jeśli o to chodzi. Jeśli chodzi o rundę drugą, to tutaj, no to był strzał poniekąd troszeczkę, to był poniekąd troszeczkę, troszeczkę strzał i się cieszę, że był on tak bliski. Jeśli chodzi o rundę pierwszą, no to tutaj taktyczna pomyłka w Czech i Słowacji. Runda trzecia, łatwy Hongkong, tutaj akurat, tylko nie ta dzielnica. Tutaj, że tak powiem, już chciałem klikać Danię, ale rozejrzałem się, zobaczyłem, że krajobraz nie posiada drzew i to skierowało mnie na Islandię, tylko no byłem nie na tym końcu. Wynik dwa tysiące punktów, także no myślę, że całkiem niezły. Koniec chwalenia się, zobaczymy jak mi dzisiaj pójdzie, bo nie ukrywam, że challenge, które dają niektórzy tutaj twórcy GeoGuessrowi, to no potrafią dać w kość. I czy to znowu Islandia może być, jak patrzę sobie w dal, żeby coś wyłapać? Bo blachy takie dziwne, takie dziwne. Język ten podw- z podwójnymi literą A E, także no jest szansa duża na to, że to byłaby Islandia. Taki mi to daje vibe. Jeszcze mamy tutaj domenę kropka, jeszcze, jeszcze mamy tutaj domenę kropka i is, także gdzie ja mogę być? Hmm, ciekawe, na jakim, na jakim ja to mogę być miejscu na y, świecie? Okej, dobra, mamy taki widok w dal, ej, w ogóle. No widoki fajne, ale no mieszkać to bym nie chciał. Mieszkać to bym nie chciał, widoki fajne, no to było coś większego, ale czy... No za... Może? Gdzie może być widok na taką, taką górę akurat? Ja chyba dam tutaj, skoro ostatnio dałem pod Reykjavik i nie było to to. I uwaga, o, bardzo dobrze dałem, cztery tysiące siedemset punktów w pierwszej rundzie. Łatwa Islandia, tu mamy ciepło i mamy europejski znak przede wszystkim, także witamy w Europie. A i zaraz będziemy mieli nawet, nawet język, a nawet zaraz może i na autostradę wjadę. Witamy w E osiemdziesiąt pięć na, na Litwę. E, tak. Na Łotwę, przepraszam. Łotwę? E, Latwia, tak. Na Łotwę. Na Łotwę A jeden. A jeden na Łotwę, no to... Dobra, patrzymy, kto tu ma, czy to może z Estonii? Nie, E osiemdziesiąt pięć, okej. Na, czekaj, na, na Rigę, ej, to jest bezpośrednio. Czekaj. A jeden? Riga, Riga? A jeden? Dobra, droga osiemdziesiąt pięć w takim razie bym poprosił. Skąd to może być? E osiemdziesiąt pięć. Okej, Vilnius, gdzie może... A, to jest, to jestem pod Wil... Okej, dobra.
I czy to może być ten zjazd tutaj? Może? Dobra, dam tutaj i będę raczej dość blisko. A nie, ku nas jednak. Ale cztery tysiące sześćset, niezły wynik. Ocie panie, co my mamy? Czarne auto. No, widzę taki widok, widzę czarne auto. Pik, pikuję argentyńską pustynię i chyba daję sobie siana, co? Bo, czy mi się chce tu coś szukać? E, tak, słońce na północy, tak, argentyńska pustynia i to było łopanie, o tutaj. No dobra. E, country, country streak, czyżby był nieprzerwany? Tak, country streak byłby nieprzerwany. No, była to Argentyna, ale jakaś taka, taka dziwna, taka, co się nie trafia na co dzień. No i właśnie o tym mówiłem, jeśli chodzi o challenge od twórców GeoGuessrowych. Republik Indonezja, no nie wiem do końca, gdzie mogę być ogólnie. Indonezja, myślę, że... Czy ja jestem w stanie dać pod, pod stolicę? Jest tu ładnie. Republic of Indonesia. O, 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 co my tu mamy? Oj, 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 oj. Proszę mi to daj. Kantor Bupati Kabupaten Kia Hung. A zobaczę coś takiego na mapie może? No, Indonezja, dość duża. Jak rozpoznać, w której części jestem? No tutaj... Tutaj może być ciężko. Czy kliknąć tak w środek, żeby załapać jak najwięcej, czy też... Czy też nie? Okej. Negri Binitat. Kejesana. Okej, to czy to... Nie mam dużego pomysłu. You what? No, to się nazywa runda. Runda od twórcy GeoGuessera. Uuu, siś, gdzie my jesteśmy? Sucho znowu. Żółta krótka blacha. Puente Rucara. Pucara, Pusara, nie wiem, nie wiem. No kurde, no taki teren. O! Willkommen! Co my tu mamy? Oj. Oj, oj, oj. I dotąd dojechał tylko pan Google. Oj, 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 ale za późno. O nie, i takie słupki mówią nam, że... Kurde, nie wiem, gdzie jestem. O nie, to może być... Pu, pu, puca... Aha. Pucara jest... Chciałem powiedzieć, że to Chile może być. To bym lepiej w sumie.
<laughs> niż to, co ja tam przyświrowałem. Ale te słupki, kurde, jakbym, jakbym jechał, a nie próbował zgadnąć, to może by mi to coś dało. Tutaj mój błąd stricte gameplayowy, piętnaście tysięcy punktów. Nie jest źle, nie jest dobrze, jest, jest umiarkowanie, no. Jeśli chodzi o moje podsumowanie tego challenge'u, to powiem, że no taki dziki był. Nie udało się piętnastu tysięcy, żeby być, żeby mieć srebrny medal, także lipa. Ja dziękuję wam za oglądanie tego daily niedziela. Mam nadzieję, że wszyscy wypoczywają i widzimy się już w tygodniu na Genshinku. Na razie, hejpa. Cześć!